Cześć, dzień dobry, z tej strony Ada i witam Cię cieplutko na moim kanale. Dzisiaj jest sobota i witam Was w ogóle w nowym vlogmasie. Dzisiaj jest sobota i o tej godzinie, której ja się obudziłam, to jest jakiś hit, obudziłam się 20 po 11. Jakim prawem? Otóż nie mam pojęcia. Nie wiem dlaczego, ale obudziłam się późno i zjadłam śniadanie. I troszkę martwi mnie temperatura na polu, ponieważ jest 8 stopni na plusie, a jest grudzień, więc na pewno na polu jest po prostu cieplutko, śnieg się topi. No cóż, więc ja aktualnie przebywam z bratem w kuchni, bo ma jakieś problemy. W sensie coś mu nie wyszło dzisiaj strasznie. <laughs> Więc ja tu go wspieram mentalnie, a do Was się odezwę, jak będę sprzątać, więc siema. Siemanero. Ogólnie znalazłam sobie nowy statyw na telefon, bo stoi na tym opakowaniu perfum. I teraz się doogarniam troszkę. Na polu dalej topnieje śnieg i to mnie boli. Ale tak, ogólnie jeżeli chodzi o ten żel i ten tonik antybakteryjny, to dla mnie super działa. Tutaj nic się nowego nie pojawia jak na razie. Ani tu. Więc nie wiem, czy mi to po prostu blokuje. I dzisiaj będę robić pierniczki, ponieważ mój kolega z klasy przyniósł do szkoły te pierniczki. Dał mi spróbować i tak mi posmakowały, że stwierdziłam, że ja je muszę zrobić. Wysłał mi przepis. Trafiłam do kosza dzisiaj. Dał mi przepis i dzisiaj będę robić. Tak, dzisiaj używam innych perfum akurat. Nie tych nawet, tylko tych. To są perfumy. Po prostu tutaj są przelane, tak gdzieś dotąd i pomieszane z wodą, bo one były już, ich było tak mało, że ich się normalnie nie dało psikać. Więc tu one są połączone z wodą. Czekajcie. Tak, pachną. I one się tak strasznie dziwnie psikają. To są takie sikacze, patrzcie. One leją się, a nie psikają. O, teraz trochę lepiej. Po prostu trzeba mocniej. One są troszkę lepsze od tych takich moich już. Nawet zapomniałam teraz, jak pachną te. O, strasznie mocno. Ale dobra, nieważne. I teraz wam zaprezentuję, co mama kupiła do tych pierniczków, bo to będą wypasione pierniczki. Mam tu perełki cukrowe później na górę. Cukru nie kupowałam, ponieważ cukier będę sama robić z cukru pudru, więc mam perełki. Dalej mam posypkę.
Więc to będą wypasione pierniki. I dwa pisaki takie. Nie wiem, czy to nawet też nie jest lukier. Po prostu to są pisaki takie i zielonego będę robić choinkę, a z czerwonych będę robić bombki na choinkę. W sensie takie kółeczka po prostu będę zamalowywać. Więc będę miała, mam ozdoby. Jest godzina. Poczekajcie. Jest godzina za 10 pierwsza. Dopiero teraz się ogarniam. Więc ja muszę teraz posprzątać pokój. To jest konieczne, ponieważ jest tu syf. I dzisiaj mam kolejkę sprzątania kranów i tak dalej, więc do zobaczenia potem. Ogólnie witam, ja sobie już posprzątałam. Posprzątałam cały pokój i teraz sobie robię taką chwilową przerwę i będę ogarniać rzeczy takie obowiązkowe, w sensie co 2 tygodnie ja sprzątam, myję umywalki i toaletę, a na drugi tydzień ja odkurzam i tak się z bratem zamieniamy. Więc tak, dzisiaj jest który? Dzisiaj jest 11. Więc szukamy 11 okienka, bo jest na samej górze. Więc otwieramy. I zobaczymy, co dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy ptaszka. Ej, ale ptaszek na święta? Taki o, czekajcie, bo się nie chcę wyostrzyć. Taki ptaszek. No. Więc ja sobie teraz chilluję. Zapalę sobie te światełka, co wczoraj sobie zrobiłam. Bo serio, jestem z nich bardzo zadowolona. I poszło na to jakieś 70 zdjęć, czajcie? Jakieś 70 zdjęć. Bo w tamtym ja właśnie wam pokazywałam, że zrobiłam... Spadły mi lampki. W tamtym vlogmasie zrobiłam, pokazywałam wam, ile zrobiłam tych takich smereczków, a później jeszcze w trakcie musiałam dorobić jeden jeszcze taki, ponieważ było nieporówno, ponieważ na jednej ścianie było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a na drugiej było 6. Więc to mi się tak nie zgadzało strasznie i dorobiłam sobie po prostu, jeszcze znalazłam jakieś zdjęcia w szafie. Więc zaświecamy, uwaga, uwaga. Wy będziecie świadkami. Ja tu sobie wszystko ułożyłam, żeby tu nie dotykało mi rur te kable. O, teraz. Chciałam, żeby tak zaświeciły, tak. A nie, bo one będą gasnąć i się świecić. To nie, ja chcę świecić, chcę tak, żeby one świeciły jednolicie. O, jest. Więc ja sobie to będę chillować nad moją piękną ścianką. I za chwilę będę sprzątać resztę. Mandero, ja zaczynam robić pierniczki. Więc tu są mam wszystkie składniki i działamy. Okej, więc najpierw w przepisie mam <laughs> Margarynę, w sensie tłuszcz, miód, przyprawa do piernika, cynamon i imbir. I tego tłuszczu ma być 12. I to jest coś dziwnego, ponieważ ja to brałam ze zdjęcia i nie wiem, czy ja tam dobrze wyczytałam to. Zobaczmy, ile tutaj jest. Okej, ja mam mieć tutaj 120 gramów, teraz już szczeliłam. Mam tu margarynę, więc zobaczmy, czy teraz będzie działało, bo z tą wagą się coś stało. Ona nie działa. 113. A jak dołożymy ten kawałek? 140. Czyli jakaś połowa z tego. No dobra, będzie. Higiena oczywiście. <laughs> Więc odstawiam sobie na razie wagę. I masełko tutaj wkładam. I wiecie, że w ogóle nie ma żadnego mleka i w ogóle, tylko samo masło. Ale dobra. Do tego są 4 łyżki miodu. Nie wiem, czy tu będę miała łyżkę. Mam. Otworzyłam, Bartek otworzył. I teraz dajemy sobie łyżkę. Dobra. Bierzemy łyżkę. I to będzie ciężkie. Bardzo ciężkie. Bo ten miód jest jeszcze zastygnięty. I siup. Druga łycha. Taka niecała. I trzecia łycha. No i siema, teraz będziemy robić ciasto. A teraz tu mi się już tutaj gotuje wszystko i w ogóle tu poszły dwie przyprawy do piernika, czajcie, aż dwie. Więc to jest dziwne, ale nieważne. Teraz robimy ciasto. Więc tu widać tylko mnie, Bartek, możesz iść już tutaj. Tu widać tylko mnie. Teraz...
Znowu to wstawisz, jak mówisz do mnie.
Nie.
No to mów.
Więc...
No to zacznij od nowa. Aga.
Okej, więc jesteście tu na moim stanowisku i teraz potrzebujemy 80 deko mąki, czyli 800 gramów. Więc muszę wytarować sobie ją, żeby mi nie liczyło mi miski, tylko mąkę. Więc sypujemy i niech mi tutaj liczy. Chyba będę musiała sobie dołożyć. Siup. Bo tu jest dopiero 400, muszę drugie tyle jeszcze. Okej, sprawa mąkowa ogarnięta. Mamy tutaj 800 gramów mąki. I co dalej? Dalej jest 4 jajka, więc wbijamy sobie 4 jajka. Pięknie, ładnie. Bardziej dasz mi kosz?
Będzie mnie widać.
Nie, na blat mi daj.
Będzie mnie widać.
Na blat. Mówię. Wytnę cię. Dam radę. O, tu możesz, tu właśnie. Dzięki. Nie widać cię, spokojnie. Nie mogę. Bartek jest strasznie antykamerowy. No. Trochę za mocno, że tak powiem. Tak średnio bym powiedział. Tak średnio. Gdzie lecisz? Gdzie lecisz? No właśnie. Siup. Idę umyć ręce. Okej, umyłam ręce. I teraz bierzemy śmietanę. Gdzie trzeba śmietanę? Śmietana. I ile tej śmietany? Śmietany trzeba 2 łyżki. Okej. Serio, ja pierwszy raz robię ten przepis i on mi się wydaje taki trochę dziwny. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co dalej? Dalej mamy pół szklanki cukru pudru. Powiem wam, że tutaj jest większość, bardzo dużo rzeczy suchych niż mokrych. I to mnie dziwi. Więc dzisiaj będę po prostu wstawiać wodę. Okej. I też chyba z tego cukru pudru będę robić lukier. Ziemnianie. Jeżeli będę robić lukier, nie wiem jeszcze. Będzie. Siup. Siup. Mam nadzieję, że one wyjdą, bo jak je jadłam, to one były tak dobre, że serio. Co dalej? Proszek, aha, dobra, no to proszek do pieczenia. Jego daję tak na oko, jak zawsze. Tak na oko łyżka. Dobra, tyle. No i <coughs> wpadło mi do buzi. No i jedna łyżeczka sody, czyli no, 3 razy mniej. Dobra, tyle. No i teraz pora wlać naszą miksturę. <laughs> No to już naszą miksturę. Ona pachnie strasznie. W sensie wchodzi się do kuchni i pierwsze, co się chyba czuje, to jest to. Więc wlewamy. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. W ogóle ja tu rozpuszczałam masło i to masło się oddzieliło od reszty w ogóle.
Siup. Okej, więc teraz ja to będę mieszać, więc tego wam nie będę nagrywać, bo to pewnie będzie trwało. Wezmę sobie jakąś szpatułę albo łyżkę drewnianą i będę mieszać. Siemaneczko. Ogólnie Bartek mi bardzo pomógł, w sensie rozwałkował mi ciasto i mi ugniótł, bo ono było strasznie ciężkie do ugniecienia. I teraz będę sobie wycinać, ponieważ już tu Bartek parę wyciął takich dzwoneczków. A ja jeszcze mam... O, jest. A ja jeszcze mam aniołka takiego, o. Więc kilka zrobimy różnie, bo... O, tu mam jeszcze takie, to jest w zasadzie do pierogów, ale ja będę wycinać kółka i później w środku będę rysować choinkę tymi pisakami. Więc tam mam, Bartek już mi też <laughs> przygotował blaszki, w ogóle bardzo mi dzisiaj pomógł. Więc dzięki, dziękuję Bartoszku, dziękuję. Ogólnie to ciasto jest do zniesienia, jednak udało mi się coś z niego zrobić. I cały czas mam wrażenie, że ono jest za grube, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że po prostu dawno nie robiłam pierniczków. I w ogóle to jest chyba pierwszy rok, kiedy ja te pierniczki robię sama, bo tak normalnie to robiłam z mamą. Więc robię pierwszy raz sama pierniczki. I w ogóle teraz ten zapach tej przyprawy się rozniósł dosłownie po całym domu. Ten aniołek będzie bez aureolki. To jest przykre, bo się nie ucięło. To jest przykre, będzie aniołek po prostu taki. To jest wkurzające, bo jak ja to wycinam, to trzeba później obok tej... O nie, odpadła głowa. To jest teraz y. Dobra, trudno. Będzie. I w ogóle to przyniosę klasie w poniedziałek. I zrobią próbę testu. I sprawdzą, czy smakuje. Właśnie ciężkie. O, to jest chyba pierwszy piernik, który wyszedł bez żadnych problemów. Piękny aniołek. Więc ja teraz sobie idę to wycinać. Okej, <laughs> więc ja tutaj już te pierniczki się pieką. Więc no, ja zamykam i czekam jakieś 20 minut, coś takiego. Okej, więc pierniczki już się wszystkie upiekły. I ja teraz będę je ozdabiać, bo pokazywałam wam dzisiaj już te ozdoby i będę ich ozdabiać. I trochę ten lukier to jest taki mały niewypał, ponieważ on jest trochę za rzadki. I ja dodawałam już tyle tego cukru pudru, że to już nie wiem, jak to uratować. Więc najwyżej będzie mało jego, trudno. Tu dodam mało.
On mi spływa cały czas. Więc teraz wysypuję. Okej. Lecimy dalej. Mam tu w ogóle, jednak znalazłam jakieś fajne foremki i mam choinę. I teraz chcę tą choinę wykorzystać. No dałam tą posypkę i teraz mi tu już nie spływa ten lukier. Więc tutaj mam ten pisaki i spróbujemy ją na razie tak obrysować, tak kształt sam. Fajnie się nim operuje. W sensie, że łatwo idzie i nie trzeba jakoś mocno ściskać. I teraz to tak zamaluję trochę. Teraz to sobie posypię chyba tą posypką. Bo tak będę robiła na zmianę. Ale... No popatrzcie, jak to Bartek zrobił swój piękny pierniczek XD. Więc poprawimy go czerwonym pisakiem, tym napisem XD. Okej, więc sytuacja wygląda w ten sposób. Tak wyglądają pierniczki. Tutaj trochę się ten lukier jednak wylewał, ale tak to wygląda. I tutaj w miseczce jest druga tura ich, więc ja jestem bardzo z nich <laughs> zadowolona. Robiłam je jakieś 4 godziny, łącząc z ozdabianiem, więc ja jestem bardzo zadowolona. Teraz jest godzina za jakieś za 5 ósma. Ja się idę kąpać za chwilkę. Jestem kompletnie padnięta po prostu. Nie mam siły na nic, więc ja się tylko wykąpię i pójdę do łóżka. Okej, więc ja się już wykąpałam przed chwilą. I ja się teraz zaczynam, wiecie, ogarniać, wiesz, tonik i tak dalej. Wiesz, wiecie. Teraz rozmawiałam z bratem i mi tak stało to, wiesz. Więc ja zaraz sobie... Właśnie, nie włączyłam lampy. I się zastanawiam, dlaczego ten ekran jest taki szary. I ten kalendarz dzisiaj zawiesiłam. Po wielu zmaganiach zawiesiłam w końcu ten kalendarz. Więc tu się fajnie ogarniam. Zobaczymy, czy trafimy do kosza, bo dzisiaj opróżniłam, więc powinnam trafić. Obiło się. Dosłownie obiło się o róg. To jest po prostu jakieś żałosne.
Ja jestem wykończona dzisiaj tymi piernikami, serio. Bo ile można robić pierniki? Ja je robiłam jakieś 5 godzin. 4-5 godzin, coś takiego. Więc to już jest ewidentnie za dużo. Całe szczęście, że następne pierniki będę robić dopiero za rok. Wcieram sobie olejek we włosy. To w ogóle z przodu już mi włosy wyschły. Wyschnęły. Nie wiem, jak się mówi. Więc jest już gdzieś tak około godziny 9 i ja mam już chillówę całkiem. Włączam sobie moje lampeczki, moją ściankę piękną zdjęciową i idę odpoczywać i montować ten film. A z wami się dzisiaj żegnam. No i do zobaczenia kiedy jutro, bo jest daily. No, do widzenia. Cześć!